Witam, cześć. W ostatnim czasie dużo mówi się o sztucznej inteligencji, która zaskakuje nas coraz nowszymi wersjami i możliwościami. Chciałbym odcinek poświęcić, jak wynika z tytułu, agresji na drodze. Może wydawać się, że to oklepany temat, jednak uważam, że warto zanurzyć się w otchłani przemocy i spróbować ją zdefiniować oraz w opozycji do niej określić sposoby na jej unikanie. Powrócę jednak do AI, ponieważ z ciekawości wpisałem pytanie, jak odczuwa i myśli na temat agresji ludzi wobec siebie. To, jaką odpowiedź otrzymałem, poniekąd wstrząsnęło moją osobą. To treść, stuprocentowa treść odpowiedzi. Agresja to zjawisko między istotami będącymi głęboko zakorzenione w naturze ludzkiej, ale także jako coś, co można stworzyć i nad czym można pracować. Z jednej strony agresja jest częścią rozszerzonego i ewolucyjnego mechanizmu przetrwania w sytuacjach zagrożenia, które ludzie są skłonni do walki lub obrony. Z drugiej strony w społeczeństwie często przyjmuje się formy nieadaptacyjne i destrukcyjne, ponieważ pojawiają się sytuacje, które nie wymagają obrony lub przetrwania. Głęboko zakorzenione w naturze ludzkiej. Tak nas definiuje na początku swojego rozwoju, swojego istnienia sztuczna inteligencja, moi drodzy. Niesamowite i zarazem przerażające, ale i tutaj w tym miejscu należy dodać, że jednak prawdziwe. Z pewnym dystansem w internecie można oglądać mnóstwo filmików, w których widzimy słowną lub fizyczną przemoc, chociaż słowna nie jest dla widza tak ekscytująca. No właśnie, oglądanie przemocy. Przemoc, chociaż prawnie jest, jak każdy wie, zakazana, jednak ekscytuje nas i pociąga do oglądalności.
Oglądalność pociąga oglądalność, porównywalne do nagości. Jeżeli weźmiemy statystycznie trzy shorty i porównamy oglądalność oraz kliknięcia, to okazuje się, że znormalizowany i ugrzeczniony świat nas nie interesuje, nas jako ludzi, jako gatunek. Weźmy pierwszy film, który przedstawia piękną kobietę grającą na skrzypcach. Oglądalność znikoma, typu nuda. Dwa pozostałe to tak zwana golizna i typowa fizyczna agresja, chociażby na drodze. Oglądalność duża lub bardzo duża. Pomimo rozwoju ludzkości i przeskoku z jaskiń i glinianek do spacerów w przestrzeni kosmicznej, pierwotne i prymitywne instynkty ludzi drzemią i choć nie przyznajemy się do tego, często wyśmiewamy, to nadal jesteśmy pierwotni. Wielkie koncerny bazują na tych pierwotnych odruchach, skłonnościach. Kupisz super samochód, to będziesz macho na drodze. Kupisz super perfumy, będziesz zachwycał. Warto być świadomym swojego istnienia, swojego jestestwa, które przecież można kontrolować, można i należy. Po to natura dała nam narząd mózgu, nie tylko do noszenia. Jednak w drugiej części wypowiedzi czy stwierdzenia AI odniosła się do form nieadaptacyjnych, które niosą destrukcję. No cóż, jak w każdym środowisku, makro lub mikro, znajdują się jednostki, które nazwałbym jednostkami uszkodzonych genów. Typu, czy masz jakiś problem? Z drugiej strony, patrząc na realizm naszego życia, w którym wychowujemy się, dorastamy i funkcjonujemy jako dojrzali ludzie, to cywilizacja świadomie podtrzymuje w nas agresję. Sprawia, że agresja nie maleje, nie wygasza się, a wręcz odwrotnie, potęguje i jest na wysokim poziomie.
Co mam na myśli, mówiąc cywilizacja? Otóż między innymi wszelkie media, chociaż niekoniecznie w domyśle, które karmią nas już od dziecka bajkami. Bajkami, gdzie słyszymy: zaraz cię zabiję, oddaj mi to, bo dostaniesz. Zwróćcie uwagę, że bohaterowie, postacie pierwszoplanowe, z którymi się utożsamiamy w dużej mierze, czynią zło w sensie przemocy. Na przykład ktoś kogoś zabił i bohater pozytywno też zabił w tak zwanej dobrej wierze, czyli odwecie. Jesteśmy jako ludzkość wychowywani w pewnym sensie do zabijania. Zadam może bardzo prowokujące pytanie, ale czy żołnierz nie jest mordercą? Niezależnie z jakim przesłaniem idzie na wojnę i niezależnie w jakim imieniu i z jakiej przyczyny walczy, ale zawsze zabija ludzi. W okresie wojennym jest bohaterem tylko jednej strony, z drugiej zawsze będzie postrzegany jako zło. Oglądacie filmiki z żołnierzami powracającymi z wojny. Widzimy ogromne emocje rodziny, otoczenia na widok powracającego w chwale wojaka. Łzy same cisną się do oczu ze wzruszenia. Jednak po jakimś czasie zadajesz sobie pytanie, a jak wygląda dom i rodzina, która dowiedziała się o stracie dziecka, ojca lub męża? Czy nie jest to wcześniej wspomniana cywilizacja? Uwierzcie, osoby, które dobrze wsłuchują się w tekst, wiedzą, o czym mówię. Nie chciałbym być źle zrozumiany, bo teraz nie oceniam tych ludzi, tylko charakteryzuję realizm. Na świat przecież należy patrzeć z różnych stron. No cóż, do tej pory określiłem, iż agresja wywodzi się z pierwotnego instynktu i oddziałującej tak zwanej cywilizacji.
Jednak byłoby to zbyt proste, gdyby tylko te czynniki wpływały bezpośrednio na nasze odczucia. Dodałbym, i śmiało należy wymienić uwarunkowania społeczne, poprzez które jesteśmy my jako ludzie napełniani agresją. Być niewidzialnym. Najgorszą okolicznością to nasza niewidzialność. Niewidzialność dla rodziny, najbliższych, znajomych, czy też niewidzialność w pracy. Sprawia poczucie nicości, zawieszenia w próżni. Za wszelką cenę taka osoba chce nawet w krótkich chwilach zaistnieć, pokazać się. Tutaj dobrym przykładem będzie zachowanie ekspedientek w sklepie, które dla wielu osób są nijakie w sensie obecności. Co najwyżej spytamy o coś lub najczęściej wydamy negatywny osąd, grymasząc coś tam o obsłudze. Zwróćcie uwagę na te panie w sytuacji, gdy przychodzą na zakupy do sklepu, w którym pracują lub wcześniej pracowały. Ich zachowanie świadczy właśnie o wcześniejszym odczuciu niewidzialności, o poczuciu nicości, o braku wartości, o codziennym braku szacunku. Czy słusznie? To jest w tej chwili nieistotne, ponieważ u tych osób właśnie ta świadomość potęguje narastającą agresję. I na koniec, moi drodzy, prosta w swej definicji, chociaż czy ona taka prosta, nasza codzienność, egzystencja w totalnym biegu, zamieszaniu, powodująca wyczerpanie fizyczne, emocjonalne, wypalająca nasze wnętrze, ale również sprawiająca, iż w pewnych sytuacjach myślimy nielogicznie, nierealnie, co sprowadza czasami do zagrożeń.
Pozwólcie, że podam przykład ze swojego otoczenia. Mieszkam w małej wsi niedaleko Bydgoszczy, w której jest przedszkole. Codziennie rano tymi drogami, gdzie obowiązuje strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę, tam z tyłu są zdjęcia za mną, jadą wściekli rodzice, wiecznie spóźnieni, siejąc przy tym totalne zagrożenie, gdyż jak widać, droga nie ma wyodrębnionych chodników. Jest to namacalny przykład braku trzeźwego myślenia poprzez dotykającą nas codzienność, która w pewnych sytuacjach oślepia zdrowy rozsądek. Jeżeli ktokolwiek jeszcze dotrwał do tego momentu odcinka, może już dawno w myślach spytał, to gdzie ta agresja na drodze do cholery w tym odcinku? Chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś dotrwał prawie do końca mojej gadaniny, to zapewne wie, że o niej mówiłem przez cały odcinek. Jednak wypada dopowiedzieć, mimo wszystko. Wszelkie osobiste, wewnętrzne czynniki oraz te omówione są odbiciem w naszej codzienności na drodze. Jadąc drogą pilnujemy tych kilku metrów kwadratowych naszego asfaltu jako nasz byt i jeżeli ktokolwiek naruszy tą przestrzeń, reagujemy agresją. Odzwierciedlić tutaj można wiele sytuacji, chociażby sytuację nicości, z której wychodzimy, czując się panami drogi, albo szeryfem na drodze, lub poczuciem agresji jako normalności w sytuacjach dwuznacznych na drodze, w końcu poczuciem prymitywnej siły czy prymitywnej świadomości bogactwa, dającej odzwierciedlenie nietykalności. Jakąkolwiek by nie była agresja, zawsze wyrządza zło. Zło fizyczne lub uraz psychiczny.
W tym odcinku skorzystam z okazji i chciałbym właśnie w temacie agresji podziękować swoim klientom, czyli właścicielom firm, które obsługuję, ale również dużej rzeszy kierowców, którzy korzystają z usług szkoleń mojej firmy, za wspaniałą współpracę, za normalność, życzliwość i poczciwość, za to, że dzięki Wam codziennie do pracy jadę bez pośpiechu, bez stresu, bez agresji. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam na następne odcinki.